Morta delas, murta, murta de właśnie, te kaczki jebane patrzą, one żyją, nie? Dużo ich przeżyja. Nie wiem czy tu się nie skończy jeszcze na jednym tym. Fajla, Ajla, Ela. Chyba, że rzucam teraz jednego, Firewalla. Bo po prostu je wale po kapucynie. Nie chcę many marnować, wiecie? Murta de las.